Moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że w tę niedzielę, czyli ósmego czerwca, zobaczymy prezentację Forzy Horizon sześć. Uwierzycie w to? W końcu wypadałoby zobaczyć następną odsłonę po nieco takim zaburzonym planie, czy raczej tradycji wydawniczej od studia Playground Games, które na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przeszło sporą destrukturyzację. Weterani odeszli z tego studia. To jest moja taka główna obawa, czyli że ci weterani, którzy byli przy, czy raczej tworzyli Forza Horizon jeden, dwa, trzy, cztery i pięć, czyli najlepsze Forzy, czyli to byli ludzie odpowiedzialni za ogromny sukces chociażby Forzy Horizon cztery, która była genialna i przez wielu z nas jest no, wspominana jako najlepsza Forza, chociaż ja bardzo osobiście lubię piątkę za grafikę, za parę różnych takich innych detali. Ale rzecz w tym, że prawdopodobnie zobaczymy tą prezentację. Społeczność graczy ma takie oczekiwania, również redaktorzy równy-, różnych redakcji stawiają na to, że na Xbox Showcase pojawi się zapowiedź Forzy Horizon sześć, więc dużo na to wskazuje. Ja stawiam, że na siedemdziesiąt procent zobaczymy zwiastun albo jakąś zapowiedź. Microsoft i Xbox w sumie szykują też jakiś rodzaj nowej usługi, która na-, będzie nazywać się Xbox P C. Em, Była ostatnia zapowiedź zupełnie nowej gry na Xboxa, no i właśnie tam pierwszy raz pojawiło się logo Xbox P C. Ja się tak właśnie zastanawiam, co to będzie oznaczać. Czy to będzie jakoś połączone, na, na przykład, że Xbox będzie też teraz, y, P C-tem, albo ja myślę, że to będzie związane z nakładką systemową na Windowsa i będziesz mógł kupić sobie sprzęt od Microsoftu, który będzie miał tą nakładkę, na przykład jakiś, e, ma-, Windows Surface, nie? I on będzie miał nakładkę Xboxową, będziesz ją sobie odpalał, żeby tylko grać, tylko i wyłącznie grać w gry, ale będziesz mógł robić coś innego, czyli będziesz kupował sobie urządzenie od Microsoftu i będziesz sobie odpalał, odpalał tą nakładkę. To jest takie moje zgadywanko. Są takie plotki, że Xbox będzie miał teraz taką swoją konsolę, która będzie tylko i wyłącznie służyć do streamingu. Będzie taką przystawką przy telewizorze, jak zresztą teraz te konsole przecież są takimi przystawkami do telewizora, wiadomo, nie? Ale to będzie coś w rodzaju właśnie takiego mniejszego urządzenia, które będzie zajmować się tylko i wyłącznie streamingiem, więc no, zmieni się ten świat konsol na pewno, ale to będzie też rzutować na nową odsłonę Forzy, dlatego też o tym sobie porozmawiamy. No i Microsoft coś tam pobączkują jakieś plotki o tym, że ma się pojawić jakaś przenośna konsolka od Microsoftu i od PlayStation, więc, y, giganci idą w handheldy.
Ja wam polecam obejrzeć sobie test po dwóch latach użytkowania R O G Ally, bo jest to naprawdę potężna rzecz, ale nie dla każdego, bo nie wszystkie gry jesteśmy sobie na tym handheldzie odpalić i to w jakiejś tam fajnej jakości, więc jestem ciekawy, jak PlayStation i Microsoft podejdą do tego tematu, czy dadzą nam jakąś większą wydajność w swoim sprzęcie, czy raczej zmuszą deweloperów do tego, żeby optymalizowali swoje gry pod kątem właśnie tych mniejszych konsolek. Także niedziela o dziewiętnastej startujemy live'a. Będą, myślę, że naprawdę mega, mega duże emocje, bo w sumie już były takie dwa pokazy. Rok temu w czerwcu też oglądaliśmy Xbox Showcase, oglądaliśmy pokazy w styczniu, no i na żadnych, na żadnym z tych pokazów nie pojawiła się niestety nasza kochana Forzunia. No i moje takie obawy co do samej Forzy to są takie, że jeśli już faktycznie pokażą tą grę teraz, to czy ona będzie takiej jakości jak piątka i czwórka? Czy ci nowi ludzie, którzy doszli do Playground Games, będą w stanie zrobić tak dobrą grę, jaką jest Forza Horizon pięć i cztery? Bo pod, pod, pod względem technicznym obie te gry są naprawdę genialnie, genialne. Świetnie są wykonane, działają praktycznie na każdym sprzęcie, jednocześnie mając no naprawdę genialną grafikę, jakby nie patrzeć, prawda? Dlatego moje obawy co do nowego studia tutaj są. Mam nadzieję, że dowiozą, że poprzedni ludzie, z, którzy odchodzili z Playground Games, zostawili im jakieś, jakąś lekcję <laughs> na zasadzie, że nauczyli ich, jak się robi dobre gry faktycznie. No i do Forza Horizon pięć nie pojawia się jako tako nowy content już w ogóle. Jedyne, jedyna nowa rzecz, jaka się pojawiła, no to ta aktualizacja wraz z premierą na PlayStation pięć. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale tym portem na PlayStation pięć zajmowała się zupełnie, zajmowało się zupełnie inne studio niż Playground Games. Jak pierwszy raz odpalacie grę na Playce Forza Horizon pięć, to widzicie tam logo nie Playground Games, tylko jakiegoś innego studia, a potem dopiero pojawia się Playground Games. Serio. Więc pojawiło się ostatnio Lamborghini Revuelto, zresztą przepięknie wykonane. Nie jestem do końca pewny, czy to specjalnie dla Forzy Horizon pięć zostało stworzone to Revuelto, czy to po prostu kopia z Forzy Motorsport tego modelu. Ale jest, jest jeszcze kilka nowych samochodów, jest pakiet tych takich malutkich, paskudnych autek, których test możecie też zobaczyć sobie u mnie na kanale. Ale co dalej z tą Forzą? Zastanawiam się, jak to będzie wyglądać. Wow! Ale drop. <laughs> Kurde. I odkąd wyszła ta ostatnia aktualizacja z nowymi samochodami, gdzie mieliśmy Revuelto, gdzie mieliśmy Lotusa i jeszcze jakiegoś tam pick-upa, no i pakiet tych małych samochodzików. Właściwie wszystko mamy zapętlone, te playlisty, gracze sobie, sami sobie głosują, co ma się pojawić w następnej playliście i tak będą się zabawiać gracze PlayStation. Pytanie tylko, czy my, pecetowcy i Xboxowcy, dostaniemy coś nowego? No jeśli zapowiedzą Forzę na niedzielnym pokazie Xbox Showcase, no to możemy być pewni, że pojawi się już na konsolę nowej generacji, że raczej Xbox One nie będzie obsługiwany. Ja mam taką nadzieję, bo to będzie oznaczać, że będziemy mieli faktycznie next-genową grafikę, fizykę i wszystko, bo nie będziemy ograniczeni do mocy obliczeniowej Xboxa One, bo twórcy zawsze mają jakieś tam ograniczenie, kiedy tworzą grę, no, że trzeba na te stare konsole też ją wydać, bo jeszcze jakiś tam spory procent ludzi na tych starszych konsolach sobie gra, prawda? Więc wydali jeszcze na Xboxa One, no, Forza Horizon pięć. Przez co ona też pewnie jakoś tam była ograniczona, ale nie ma co ukrywać, jest to i tak najpiękniejsza gra wyścigowa obecnie na rynku. Nawet kilka lat po premierze, prawda? Także tyle z mojego plotkowania i gdybania. I zobaczymy, co się wydarzy w niedzielę. Jestem strasznie ciekawy, jestem podekscytowany. Mam nadzieję, że i wy, i że przyjdziecie sobie do mnie oglądać streamka z Xbox Showcase. Myślę, że to będzie wydarzenie dla nas niesamowite, jeśli pojawi się faktycznie zapowiedź Forzy Horizon sześć. A tymczasem trzymajcie się, na razie, cześć.